Gdzie jesteś, Boże Ojcze, gdzie? Ja od tak dawna wołam Cię. Czy w wielkim świecie szukasz mnie? Ach, pomóż proszę, usłysz mnie. Manną dzieliłeś, chlebem też. Ty możesz wszystko, czego chcesz. Jak uzdrowiłeś, uzdrów mnie. Ja bardzo o to proszę Cię. Ty, Boże, możesz każdą rzecz, więc złego ducha odgoń precz. Niech zajaśnieje dobro Twe, gdy będę szukać, znajdę Cię. Niech zajaśnieje dobro Twe, gdy Cię zawołam, znajdziesz mnie.